Dzień dobry, cześć, szczęść Boże. Cały czas pozostajemy w katechizmie Kościoła katolickiego i w tej definicji wiary w nim zawartej, a mianowicie, że wiara jest to odpowiedź, którą daje człowiek objawi- objawiającemu mu się Bogu. I w zeszłym tygodniu skupiłem się na tym elemencie ludzkim i idąc za katechizmem powiedziałem, że człowiek ma w sobie na tyle siły, na tyle zasobów, na tyle inteligencji, żeby móc o własnych siłach poszukiwać Pana Boga i móc nawiązać z Nim relacje. Natomiast to poszukiwanie Pana Boga jest niejednokrotnie skazane na różnego rodzaju błędy, potknięcia, zagubienia, spowodowane chociażby cierpieniem, złymi wzorcami, złym przykładem osób wierzących. Więc po to, żeby człowiek nie był skazany na to, żeby samemu Pana Boga poszukiwać, mijając te różne błędy i, i różne uwikłania, to katechizm to mówi w ten sposób, że spodobało się Bogu, żeby objawić się człowiekowi. I to jest coś, co mnie zawsze urzeka, że, że Bóg nie skazuje człowieka na samotne poszukiwanie, ale że z jego strony też jest wyciągnięta ręka, że z jego strony też jest pragnienie wyjścia człowiekowi na spotkanie, że z jego strony też jest pragnienie nawiązywania relacji. I katechizm mówi dalej, że to objawienie się Boga człowiekowi, Boga ludzkości, że ono jest podzielone na kilka etapów. Pierwszy etap to jest ten etap w raju, kiedy Adam i Ewa byli w bardzo wyjątkowej relacji z Panem Bogiem, ponieważ w nich nie było jeszcze żadnej skłonności do grzechu, oni nie mieli jeszcze w sobie żadnego tego błędu, żadnego skażenia. Niestety ta bliskość, która była w raju i to objawienie, które było w raju, zostało przerwane ze względu na grzech pierworodny. I po tym ich grzechu, po to, żeby nawiąza- nawiązywać cały czas relacje z, z ludzkością, Pan Bóg wybierał sobie pojedynczych ludzi. Najpierw Noego, Abrahama, Izaaka, Jakuba, Józefa Egipskiego, wybierał Mojżesza, przychodził do nich i się im objawiał, po to, żeby dawać im obietnice i pokazywać, że On spełnia te obietnice, że jest Bogiem, który jest wierny danemu słowu, jest Bogiem, który się opiekuje, Bogiem, który się troszczy, Bogiem, który sam chce być z człowiekiem. I te objawienia poszczególnym ludziom, właśnie Noemu, Abrahamowi, Izaakowi, Jakubowi czy Mojżeszowi, one to wszystko pokazywały.
Kolejny etap to jest ten czas, kiedy Pan Bóg wybiera już sobie nie tyle pojedynczych ludzi, ale cały naród. Kiedy Mojżesz wyprowadził Izraelitów z Egiptu, wówczas Pan Bóg skierował ich na początku, na początku do góry Synaj. I tam zawarł z nimi przymierze, dał dziesięć Bożych przykazań i obiecał, że jeśli naród będzie się kierował tymi przykazaniami, to wówczas oni będą pod Bożą opieką. I to jest ważne, ponieważ to objawienie Boga nie jest skierowane już tylko do jednej osoby. Ta obietnica Boga jest skierowana do całego narodu. W ten sposób Bóg zaczął tworzyć cały naród, cały lud oparty na Jego woli, oparty na drodze, którą On dla ludzi przygotował, oparty na przyjaźni z Nim. Natomiast na tym jeszcze nie koniec, ponieważ przez cały ten czas w, w ludzie izraelskim, w narodzie wybranym, było oczekiwanie na coś jeszcze więcej. Wszyscy prorocy to podkreślali, że ma przyjść jeszcze jakiś ktoś niezwykły, kto w pełni objawi to, jak ma wyglądać relacja Boga i ludzkości. I my jako chrześcijanie, jako członkowie Kościoła katolickiego, wierzymy, że to kolej, ten kolejny etap objawienia to jest osoba Jezusa Chrystusa. I ja bardzo świadomie mówię, że to nie chodzi o to, co powiedział Jezus, tylko że to jest osoba Jezusa Chrystusa. Dokumenty mówią dokładnie, że to jest wydarzenie Jezusa Chrystusa. W tym sensie, że to nie tylko to, co mówi Jezus, opowiada o Bogu, o relacji z Nim, ale że z tego powodu, że Jezus sam był Bogiem, jest Bogiem, to każdy Jego gest, każda Jego mimika, każdy Jego czyn, łzy wylane nad grobem Łazarza, wszystko to opowiada o sposobie, w jaki Bóg wchodzi w relacje z ludźmi. Nawet, a może nawet przede wszystkim śmierć na krzyżu, śmierć za wrogów, to, że do Judasza powiedział przyjacielu, że to wszystko pokazuje stosunek Boga do człowieka. Czyli mamy tę etapowość. I jest to też związane z tym, że, i tak to też katechizm podkreśla, że, że ta etapowość była potrzebna, ponieważ gdyby Bóg od razu w pełni objawił to przykazanie miłości, które zostawił nam w Jezusie, gdyby objawił je ludziom nieprzygotowanym, to wówczas dużo łatwiej by było im odrzucić to przykazanie. Zresztą nie okłamujmy się, dzisiaj to przykazanie też jest bardzo łatwo odrzucane. Jest trudne do przyjęcia, że tak ma wyglądać moja relacja z Bogiem i relacja z innymi ludźmi.
Ale właśnie po to, żeby łatwiej było to przyjąć, potrzebne były te etapy. Ja tak zwracam na to uwagę, ponieważ niejednokrotnie w Starym Testamencie znajdują się zapisy zupełnie sprzeczne z tym, co nauczał Jezus. Chociażby zapisy związane z, z nakazem ludobójstwa, które dawał Pan Bóg, że trzeba wymordować wioski, że trzeba wymordować mężczyzn, kobiety, dzieci, bydło, po to, żeby w podbitym ludzie nic nie zostawało. Takie zapisy są, ale właśnie nie jest to z tego powodu, że Pan Bóg nakazuje zabijanie, ale z tego powodu, że Pan Bóg to, jak swoją wolę, to, jak On chce, żebyśmy my kształtowali relacje, że On objawiał to stopniowo, po kolei, nie wszystko naraz. Można to również porównać do szkoły, że gdyby w pierwszej klasie szkoły podstawowej uczyć od razu rachunku różniczkowego, dziecko się niczego nie nauczy. Potrzeba było najpierw poznania cyferek, dodawania, odejmowania, mnożenia, dzielenia, po to, żeby na pewnym etapie dojść do tej już bardziej skomplikowanej matematyki. Więc to jest objawienie, które przechowuje Kościół. Te etapy objawienia i szczególnie to ostatnie, najważniejsze, związane z wydarzeniem Jezusa Chrystusa, z Jego słowami i z Jego czynami. Czasami mówi się też w Kościele o pewnych objawieniach prywatnych, objawieniach świętych, objawieniach Matki Bożej czy samego Pana Jezusa. I takie rzeczy są w Kościele też przechowywane, natomiast one są zupełnie drugorzędne. W tym sensie, że dla Kościoła ostatecznym objawieniem tego, co Bóg chciał o sobie powiedzieć ludziom, jest to, co zrobił Jezus. I teraz wszystkie inne pozostałe objawienia, które były po tym wydarzeniu Jezusa Chrystusa, to one mogą mieć tylko charakter taki pewien pomocniczy, uzupełniający, że jednym z kryteriów badania ich autentyczności jest to, czy one nie są sprzeczne z tym, co Jezus pozostawił po sobie. Gdyby na przykład teraz ktoś mówił o tym, że objawił mu się Bóg i objawiła mu się Trójca Święta, która powiedziała, że w Trójcy Świętej jest jeszcze jedna dodatkowa osoba, o której Jezus w ogóle nie wspominał, czyli że tak naprawdę mamy Czwórcę Świętą, to wówczas to by był znak, że takie objawienie jest nieautentyczne. Wszystkie objawienia prywatne nie mogą być sprzeczne z tym, co pozostawił po sobie Jezus. To jest jeden z wyznaczników ich autentyczności.
I my jako chrześcijanie też nie mamy obowiązku w ogóle wierzenia w te objawienia prywatne. Można je uznawać, chociażby objawienia, które miała Faustyna Kowalska, objawienia Matki Bożej z Guadalupe, objawienia, które miał ojciec Pio. Można je uznawać, ale Kościół tego nie wymaga. To są rzeczy, które są tylko i wyłącznie pomocnicze. Głównym i najważniejszym objawieniem jest to, które wydarzyło się w Jezusie Chrystusie, bo w nim najpełniej widać, że Bogu spodobało się wyjść człowiekowi na spotkanie po to, żeby nawiązać relację. Z Panem Bogiem. Do zobaczenia. Pa.